Dzięki funduszom europejskim przedszkole numer dziesięć w Brzesku przejdzie termomodernizację. Umowę na dofinansowanie inwestycji podpisała Marta Malec-Lech z Zarządu Województwa Małopolskiego. Brzesko reprezentował burmistrz Tomasz Latocha.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj podpisaliśmy umowę wspólnie z panem burmistrzem Brzeska, panem Tomaszem Latocha. To bardzo ważna inwestycja dotycząca właśnie termomodernizacji budynku przedszkola numer dziesięć w Brzesku. Warto takie projekty dofinansowywać, warto takie projekty wspierać ze względu na to, że to jest inwestycja w przyszłość.
Dzięki inwestycji uda się ograniczyć koszty utrzymania budynku.
Szczególnie tutaj myślę o budynkach, które są budynkami użyteczności publicznej. To z całą pewnością duża oszczędność dla danego samorządu, ale również dzięki termomodernizacji ta emisja dwutlenku węgla do powietrza jest zmniejszona, a co za tym idzie, nasze powietrze jest mniej zanieczyszczone i dzięki temu żyjemy w zdrowszym środowisku.
Burmistrz podkreślał, że bez wsparcia nie udałoby się tak szybko przeprowadzić tej inwestycji.
Zakres pewno byłby znacznie mniejszy. Przecież pamiętajmy, że najlepiej kompleksowo sprawę potraktować i, i, i zrobić. Natomiast bez wsparcia, bez środków zewnętrznych musielibyśmy tą inwestycję dzielić na etapy, nie moglibyśmy jej robić naraz. Tych potrzeb inwestycyjnych jest bardzo dużo. W ostatnim roku ukończyłem kilka termomodernizacji szkół, wymieniłem dwa dachy, czy, czy wymieniliśmy jako samorząd dwa dachy w dużych placówkach oświatowych, więc te nakłady inwestycyjne są dosyć duże. No i bez korzystania ze środków zewnętrznych musielibyśmy rozkładać to na dłuższy okres czasu.
Dodajmy, że budżet inwestycji wynosi osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dofinansowanie z funduszy europejskich sięga czterystu osiemdziesięciu ośmiu tysięcy. Dzięki wsparciu dzieci będą miały komfortowe warunki przebywania w przedszkolu, a ich rodzice nie będą musieli się martwić o swoje pociechy.